To się szerzy, bez ciebie się nie będzie szerzyć.
Mhm. Amen.
Z nami się szerzy.
Amen.
Z nami jest napisane w Biblii, że płaszcza jednego Izraelity uchwyci się parę osób i będą mówili, nie puścimy cię, bo z tobą jest Pan. Halleluja.
Amen.
Ja uwielbiam, jak się mnie ludzie chwytają. Wiecie dlaczego? Bo jestem złamany, jak patyk. Mnie już dzisiaj nie kręcą różne sprawy. A im bardziej mnie rzeczy nie kręcą, tym więcej mam.
Mhm.
Zauważyłem to, wiecie? Bo jak wcześniej mnie kręciły różne rzeczy i, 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 i budowałem jeszcze swoje ego, które dawno leżało już w grobie, a ja je budowałem, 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 to ja nic nie miałem i nie mogłem wiele zrobić.
Mhm.
A potem zobaczyłem, co mnie ego, czy ja trup. Tak? Co ja mam do roboty?
Mhm.
Aha, głosić, żyć dla tej Ewangelii.
Mhm.
Może jesteś nauczycielem słowa. Chwała Bogu, ucz. Poszerzaj poprzez to. Derek Prince, on się modlił do Boga, kiedyś powiedział: Panie, pragnę wywrzeć taki wpływ na szerzenie Twojego królestwa jako nauczyciel, jak Billy Graham, jako ewangelista. To była modlitwa Dereka Prince'a. I Derek Prince po wielu, wielu latach, jak, jak on mówi, biegu dokonałem. Tak? I mówi, miałem zaszczyt głosić Ewangelię, mówi, do tysięcy ludzi, nauczać miliony ludzi, wypędzać demony, wskrzeszać z martwych, uzdrawiać chorych. Mówi, jak do tej pory jeszcze nie oczyściłem jeszcze tylko żadnego trędowatego. Mówi, wiesz. On mówi, dlaczego? Ten człowiek poświęcił się Ewangelii, tak? Cokolwiek masz, wykorzystaj to, niech królestwo się szerzy. Może jesteś człowiekiem po prostu, który ma takie odczucie, że jest pomocny w jakichś sprawach. Tak? Rób to dla tej Ewangelii. Może, może najlepszą rzeczą, której najlepiej się czuje, jest to, żeby ten kościół był czysty, żeby była czysta podłoga, żeby wszystko było podłączane jak należy, żeby wszystko tu było... Rozumiesz? To jest twój wkład w tą Ewangelię.
Mhm. Amen.
Znajdź swoje miejsce w, ewa- w szerzeniu Ewangelii. Znajdź to miejsce i w tym miejscu bądź debeściak.
Mhm.
W tym miejscu właśnie. Rozumiesz? Śpiewasz, grasz, twórz.
Mhm.
Jesteś lewitą. Teraz spotkaliśmy yy, z kim?
Amen.
Z Piotrem Płechą usługiwaliśmy. Piotr Płecha to też jest taki człowiek, taki e, po, podru, ja mówię, podróżny, podróżny grajek, nie? Który gdzieś jeździ po, ca, po całym tam świecie i gra. I, ale on, on, to jest jego wkład w Ewangelię, tak?
Mhm.
To jest jego wkład w Ewangelię. Może niektóre są niestandardowe wkłady. Tutaj mówiłem, Grzesiek Klot z Olgą e, reaktywowali zespół Sixteen, świecki zespół, który na, wszedł w tej chwili na listy przebojów już. Nagrali, nagrali jakiś tam kawałek. Dlaczego? E, ponieważ e, Grzesiek Klot mówi: Artur, ja jestem jak Zorro, Bóg mnie wkłada, mówi, w te wszystkie klimaty, mówi, i ja tam, mówi, będę głosił słowo, ja tam będę docierał do ludzi. Bo kto do nich dotrze? Kto pójdzie głosić budce suflera? Przecież nie ja.
Czy tam Perfektowi, czy tam jeszcze innym jakimś, rozumiesz? On pójdzie, bo jest odstrzelony, rozumiesz, totalnie i idzie i wszędzie głosi. I w nosie ma konwenansę. Ma swoje miejsce. Miej też swoje miejsce. Amen. Kochani, to jest bardzo ważne. Jesteśmy powołani, żeby szerzyć Boże Słowo. Ewangelia musi się rozszerzać. Posłuchaj i też bądź czujny na bardzo ważną kwestię. Bóg chce używać się w różnych miejscach, w których tylko Ty możesz być użyty. Wiesz co? Prawdopodobnie nie mam żadnego z numerów telefonicznych z Twojej skrzynki w telefonicznej w telefonie. Rozumiesz Twoje listy. Prawdopodobnie Twoi przyjaciele w większości nie są moimi przyjaciółmi, tylko Ty masz do nich dostęp.
Mhm.
Jest grono ludzi, wśród których Ty jesteś światłem. Powiedz im o Jezusie. Skieruj ich w jakieś miejsce. Rozumiesz? Zrób to. Może nigdy nie powiedziałeś jeszcze im. Może nigdy nie wspomniałeś. Ale zrób to. Amen.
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 Amen. Amen.
Pomódlmy się proszę. Halleluja. Dobry Ojcze, dziękujemy Tobie, że Twoje słowo, ono jest jak młot, które kruszy skały. Dziękujemy, że Twoje słowo, ono kiedy jest uwolnione, Ojcze, to jest jak deszcz i śnieg, które gdy spada, gdy dociera, to ono nigdy nie pozostawia rzeczy bez skutku. Ojcze, dziękujemy, że Twoje słowo jest jak miecz, który oddziela ducha od duszy i pokazuje nam realną prawdę. Duchu żywego Boga, dziękujemy, że Twoje słowo dzisiaj dotarło do naszych serc głęboko, że poruszyło nasze dusze. Duchu Święty, dziękujemy, że Ty zabezpieczasz te słowo, żeby diabeł nie wykradł go. Duchu Święty, dziękujemy Ci za to, że to słowo, ono w nas pracuje i będzie do, dokonywało zmian w naszym życiu. Dziękujemy Tobie, wielki, potężny Boże, że mamy przywilej być częścią Twojego zespołu apostolskiego, że możemy, Ojcze, tutaj, w tym miejscu być razem i być tą lampą, która świeci. Ojcze, my prosimy Cię w imieniu Jezusa, żebyś teraz pomógł nam przyjąć objawienie o tym, co, co słuchaliśmy.
Amen. Amen.
Pomóż nam, Ojcze. Ojcze, dotknij nas teraz. Ojcze, my przyjmujemy to objawienie, Ty pomóż nam, Panie, jak Dawidowi rozumieć. Niech to głęboko w nas wchodzi, Panie. W imieniu Jezusa. Amen.
Amen. Nie przechodź tu, nie przechodź.
Jakiś czas temu rozmawialiśmy w kościele, mówiliśmy o przemienieniu umysłu i powiedzieliśmy, że Bóg w Izajasza powiedział w wersji oryginalnej w ten sposób, że myśli moje to nie myśli wasze, dlatego drogi moje to nie drogi wasze.
Dzisiaj Artur przyjechał w sumie nas odkłamać troszeczkę, ponieważ to, co mówił, to uwalniało nas, <clears throat> uwalniało nasze myślenie od takiego obrazu, i czyli też postępowania chrześcijańskiego, że w sumie dobrze mi jest, Bóg mi błogosławi, przy okazji, jeśli stąpi na mnie coś wyjątkowego, powiem o moim Jezusie. A to, co dzisiaj Artur powiedział, to jest tak, jest tylko jedna droga życia. Z Bogiem zaangażowany w budowanie Jego domu. Nie budynków, mam na myśli i królestwa Jego Syna.
Aha.
I tam jest i błogosławieństwo, i jest rozkosz, i radość.
Amen.
Jest to życie. To, to nie chodzi o wegetację, i, czyli takie udawanie przez dobre, dobrze zorganizowane nabożeństwa. Jest z nami okej, no jest nas troszeczkę. To właśnie chodzi o to, co Artur powiedział. Musimy żyć innym życiem. Tylko tam jest radość.
Amen.
Tam jest, tam jest spełnienie. I te rzeczy, które my nazywamy błogosławieństwem, to nie jest mój cel, to jest tylko błogosławieństwo. Te rzeczy rzeczywiście stają się nie celem, tylko taką przy, przyłataną do nas dobrocią Bożą. A celem jest żyć z Bogiem. Zwycięskim, dobrym życiem. Pamiętajcie, Paweł powiedział, nie wstydzę się Ewangelii, gdyż jest mocą. Więc jeżeli jest mocą, to powinniśmy widzieć moc w działaniu. Powinniśmy widzieć ludzi nawróconych, zbawionych, uwolnionych, uzdrowionych. Wiecie, to jest, to jest niesamowite, bo my Artura nie planowaliśmy zaprosić. Ja planowałem go w czerwcu tu ściągnąć. Ja mamy a prawie, że kaznodziejów na dwa lata, bo i dziewiętnasty było, musieliśmy poukładać. Artur mówi, słuchaj bracie, mam, pogadaliśmy chwilę i mówi, chciałbym, mam taką podróż, jestem w podróży po kościołach. A wiesz co, Artur, przed wami jest Honorata misjonarka. Jak jest dwóch gości, to ja mam tak, tak chciałbym, żeby było nie za dużo, bo chciałbym dobrą ofiarę zebrać. Jak jest dwóch gości, to wiem, że y, jakie są możliwości finansowe ludzi, to, to po prostu będzie mniejsza ofiara, a ja nie chcę e, dawać małych ofiar, chcę obfite ofiary dawać. Ale z Iloną, e, Ilona mówi, ale przecież ja wczoraj mówiłam do ciebie, dzwoń do Artura. Ja mówię, no tak, mówiłaś, dzwoń do Artura. Po co ja miałem dzwonić do Artura? No i dlatego, kiedy kończę rozmowę z Arturem, ja mówię, tak, Artur, przyjedźcie. Przyjedźcie. I to jest dobre, zacząć rok od, od wstrząsu, od takiego odkłamania.
Amen.
Przestańmy liczyć, że to będzie rok błogosławieństwa, niech to będzie rok życia. A błogosławieństwo będzie e, e,
Amen.
Mhm.
takim dodatkiem. To jest, dla, dla Zoe to jest niesamowite, ponieważ tydzień temu Honorata mówiła o misjach i pokazała nam, otwórzcie serducha na, na ludzi, którzy mieszkają dziś w krajach trzeciego świata jak Afryka.
Tak.
Dzisiaj Artur z Agatą do nas mówią, otwórzcie serducho na po prostu Ojca.
Amen.
Zacznijcie żyć życiem Ojca i nie, nie bójcie się, nie wstydźcie się, co się będzie działo, jeśli będziecie odważnie, jak mówić Ewangelię. Nikt z nas nie jest Arturem, prawda? To jest niemożliwe być Arturem czy Agatą, ale każdy z nas jest, jak on powiedział, powołany.
Amen.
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 Niesamowita przychylność, życzliwość Boża. Powołał ciebie i mnie. Wow. A za chwilę a Michał powie parę rzeczy na koniec ogłoszeń, ale Ja chciałbym, żebyśmy modlili się o nich. My jako Kościół podjęliśmy decyzję, że o, o, będziemy regularnie siać w ich służbę, bo Artur i Agata, może nie wiedzieć o tym, od pierwszego marca będą żyli tylko z głoszenia Ewangelii. Będą poświęceni całkowicie tej służbie i my z Iloną podróżowaliśmy w latach dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem, z tym jak się właśnie rodził nam i podróżowaliśmy, żyliśmy z głoszenia Ewangelii. I byliśmy zachwyceni, będziemy głosić Ewangelię, na pewno stanie za nami chrześcijański świat. Boże, moja mama była jedynym partnerem, którego, którego werniszał.
<laughs> A u nas też tak jest. <laughs>
Co za chrześcijański świat! Wstydzę się takiego chrześcijańskiego świata. I teraz, kiedy oni mają słowo mocy, słowo Ewangelii i przyjeżdżają, odkłamują nasze religijne umysły, to ja mówię, że my jako Kościół będziemy siać w niego i Agatę, w ich służbę i ich honoraty służbę, ponieważ jeśli my mamy pieniądze, a budżet Kościoła zaczyna być stabilny, rosnąć, to nie będziemy ładowali wszystkiego w budynek czy w siebie, będziemy ładowali w takich, którzy są naładowani Bogiem. Więc ja, to dla nas przywilej tak naprawdę. To jest młody człowiek, on naprawdę jest młodym człowiekiem, młodym kaznodzieją. On potrzebuje ludzi, którzy po prostu będą jak balans dla niego. Wspierać go, nie tylko modlić się, ale wspierać finansowo, mówić: Artur, wszystko jest okej.
Amen.
Tak? To tak jak my potrzebowaliśmy tego, jak byliśmy dwadzieścia lat prawie, że temu e, zaczynaliśmy podróżować. I powiem wam, w jedności jest siła, więc jeżeli ktoś was ma w sercu, a, módlcie się. I zobaczycie, że będzie w waszym sercu chęć nie tylko rzucić w ofiarę, ale może też wspierać ich służbę. I u nas na stronie będzie co jakiś czas pojawia się informacja o ich służbie, to tam będziecie mieli linki do ich służby i dowiecie się, jak ich wspierać. Po prostu trzeba nieść tę Ewangelię. Czas, czas zabawy albo szukanie błogosławieństwa się skończył. Jak Artur mówi, że, jesteś, że on wierzy w prosperity, wiecie co, jak ja lubię, jak ktoś prowokuje. Ja potrzebuję prowokatorów. Prosperity może nie jest pięknym słowem, bo ono tak brzmi z angielskiego, ale nasza Ewangelia jest Ewangelią powodzenia. I ludzie, którzy żyją dookoła was, oni jeszcze o tym nie wiedzą. Módlmy się o Artura, Agaty, wstańcie proszę, proszę Ilonę do mnie. Będziemy wierzyć.